T S U E w Luksemburgu właśnie zadekretował, że narzuca Polsce uznawanie homomałżeństw zawieranych za granicą. Ten wyrok pokazuje jedno. W Luksemburgu zapomnieli, gdzie kończą się kompetencje Unii, a zaczyna polska konstytucja. Bo do takich działań Luksemburg nie ma żadnej podstawy prawnej, żadnego traktatu, żadnej zgody państw członkowskich. To jest po prostu bezprawie przebrane za orzeczenie. A my mamy konstytucję. Konstytucję, która mówi jasno i jednoznacznie, małżeństwo to kobieta i mężczyzna i dokładnie właśnie po to tak to zostało napisane, żeby uniknąć instytucjonalizacji homomałżeństw. Koniec dyskusji. I nikt, ani T S U E, ani Bruksela, ani polskie lewactwo, czy to w rządzie, czy w gronie nadzwyczajnej kasty, nie ma po prostu kompetencji, żeby to zmienić. T S U E próbuje oczywiście grać kartą praw podstawowych, która wobec Polski nie może tworzyć żadnych nowych obowiązków. Mamy protokół, mamy tutaj wyłączenie. To, co dziś zrobili, to tak jakby powoływać się na prawo, którego nigdy nie przyjęliśmy. Każdy student prawa wie, że to działanie ultra vires poza jakąkolwiek kompetencją. I jeszcze jedno. Prawo rodzinne może być regulowane przez Unię tylko jednomyślnie. Czy Polska się na coś takiego zgodziła? Nie. Czy kiedykolwiek przyjęto za zgodą Polski unijne przepisy o małżeństwach jednopłciowych? Oczywiście, że nie. Więc T S U E zwyczajnie improwizuje, łamie traktaty, używając bypassa w postaci swobodnego przepływu osób, licząc na to, że obecny rząd będzie grzecznie przytakiwać. No to mam prostą odpowiedź. Gdy z Polski wykorzymy ten marionetkowy rząd Tuska i przywrócimy prawdziwy polski rząd, nie wykonamy ani jednego bezprawnego wyroku urzędników z Luksemburga, bo sędziami nie można ich nazwać, który uderza w konstytucję, polskie interesy i suwerenność państwa. Wszystkie polskie organy staną po stronie prawa, a nie unijnego bezprawia. Unijna uzurpacja zostanie odrzucona i wyrzucona do kosza. Tak samo jak każda inna próba złamania czy obejścia prawa obowiązującego w Rzeczpospolitej. Czy to przez eurokratów z Warszawy, Brukseli czy Luksemburga. Bo Polska nie jest prowincją, którą można sobie urządzać pod aktualną ideologię z Berlina czy Brukseli. I kiedy wróci normalność, T S U E i cała reszta brukselsko-warszawskiej szajki będzie musiała wreszcie zrozumieć, że to są granice, których wobec Polski nie może przekroczyć, bo po prostu nie ma do tego prawa.